O.
Cicho!
Cichutko, dajcie im się ten, bawić chwilą.
Drodzy Państwo, zgromadziliśmy się tu z powodu, że ci oto ludzie chcieli połączyć się związkiem małżeńskim. Połączyła ich miłość. Miłość, która nie zna granic. Miłość, która jest wielka. Miłość, która potrafi przezwyciężyć wiele. Znam ich osobiście. Często przychodzą na bina. Razem spędzamy czasem czas. I wiem, że ich e, uczucie do siebie jest prawdziwe. Dlatego też będę chciał teraz od was przyjąć przysięgę według tego, co było ustalane i według mocy nadanej mi przez miasto. Pytam się was, czy jesteście świadomi praw i obowiązków wynikających z zawarcia małżeństwa?
Tak.
Chyba pora odpowiedzieć właśnie.
No właśnie, tak, tak.
Którym odpowiadacie.
Czy uży... przyrzekacie uczynić wszystko, aby wasze małżeństwo było zgodne?
Tak.
Tak.
Czy przyrzekacie, żeby wasze małżeństwo było szczęśliwe?
Tak.
Tak.
Czy przyrzekacie, żeby wasze małżeństwo było trwałe?
No.
No właśnie, tak słabo trochę.
Tak.
Ty!
Sami tak chcieli, nie moja wina, przepraszam.
Nie chcą tego.
Więc mocą nadaną mi z góry ogłaszam was mężem i żoną. Możecie się pocałować.
Czekajcie, fajerwerki najpierw,
O, fajerwerki.
Fajerwerki.
Czekaj, niech się jeszcze...
Jo, musicie się całować. O kurwa, nie widać tych fajerwerek.
Gorzko, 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 gorzko.
Gorzko,
O, ja przepraszam. Na to całować go powinna. Ona temu winna, ona temu winna. Pocałować go powinna.
Dobra, już wystarczy, bo jest obrzydliwe.
A pan młody gapa!
No jeszcze się nie przyzwyczaiłaś?
Pięknie.
Gdzie, czekajcie, gdzie jest boombox? Bo zaraz puszczam weselny klimat.
No to idź tam puść, idź puść tam, na scenie.
Tam? Lecę.
No, no, no.
Gratuluję. Mamacita.
W końcu.